Kamera samochodowa to małe urządzenie, które działa w tle i nie zwracamy na nie uwagi. Do czasu, aż spotkamy się z nieprzyjemną sytuacją na drodze, wtedy docenimy jego obecność. Warto z nią jeździć zarówno w mieście, jak i na długiej trasie, a jaki model jest godny polecenia? Oto trzy ciekawe wideorejestratory od Mio. Pierwszym modelem, który w naszych testach wypadł wręcz znakomicie, jest Mio MiVue C pięćset siedemdziesiąt. Największe znaczenie ma to, by nagrane wideo było wyraźne, szczegółowe i jasne nawet w nocy. Pod tym względem jest świetnie, bo Mio C pięćset siedemdziesiąt ma bardzo dobry sensor Sony Starvis Full H D oraz jasny obiektyw o szerokim polu widzenia sto pięćdziesiąt stopni. Kamera wyposażona jest też w G P S rejestrujący położenie i opcjonalnie szybkość pojazdu. Przydatne są też powiadomienia o fotoradarach bez połączenia z internetem. W razie potrzeby można podłączyć kamerę tylną. Słowem Mio MiVue C pięćset siedemdziesiąt to mistrz opłacalności i świetny pomysł na prezent. Mio MiVue osiemset dwanaście idzie o krok dalej, bo nagrywa wideo Full H D w jeszcze lepszej płynności sześćdziesiąt klatek na sekundę. W połączeniu z technologią Night Vision i optyką o polu widzenia sto czterdzieści stopni można liczyć na bardzo dobrą jakość obrazu w dzień i w nocy. Opcjonalnie można włączyć wyższą rozdzielczość dwa i pół K w trzydziestu klatkach na sekundę. Na pokładzie jest też odbiornik G P S i tryb parkingowy. Mio osiemset dwanaście ma bazę odcinkowych pomiarów prędkości, a także ostrzeżenia przed fotoradarami z darmowymi aktualizacjami. Jest również opcja podłączenia tylnej kamery. Świetnym prezentem będzie też kamera samochodowa Mio MiVue osiemset czterdzieści sześć. Optyka Night Vision Pro o kącie widzenia sto pięćdziesiąt stopni, zaawansowany sensor Sony Starvis oraz funkcja H D R zapewniają w pełni czytelny, jasny i wyraźny obraz w nocy i w dzień. Mio MiVue osiemset czterdzieści sześć nagrywa filmy Full H D w sześćdziesięciu klatkach na sekundę, współpracuje z kamerą tylną, ma pasywny i aktywny tryb parkingowy, G P S z bazą fotoradarów i można nią sterować za pomocą telefonu. Ważną zaletą jest też bardzo mały uchwyt, który nie zasłania widoku przez przednią szybę samochodu. Spokojna głowa i pewność w czasie każdego wyjazdu. To właśnie dają nam wideorejestratory. Warto jednak wybrać taki model, który jest funkcjonalny, dobrze wykonany i bezproblemowy. Każda z tych trzech kamer Mio spełnia te warunki i będzie doskonałym prezentem pod choinkę dla bliskich lub dla siebie.